Prawie trzydzieści makiet pokazano w tym roku podczas wystawy On traXS w Muzeum Kolei Holenderskich. W Utrechcie swoje prace zaprezentowali między innymi modelarze z Belgii, Niemiec, Wielkiej Brytanii, Francji i oczywiście z Holandii. Wśród wystawców nie zabrakło Polaków. Tym razem na On traXS zaproszony został Sebastian wraz ze swoją nową makietą stacją Rusinowo-Wąskotorowe. To oznacza, że ekipa P M M H zero zaprezentowała się w Holandii już po raz trzeci. Tysiące odwiedzających Muzeum Kolei Holenderskich. Do takiego widoku zdążyliśmy się już przyzwyczaić. Nic dziwnego, wystawa ta od wielu lat wygrywa bowiem jakością. Tak przynajmniej przekonują organizatorzy imprezy.
I think it's the best, uh, the best layout uh, uh, model train expo uh, of Europe, because we've got um, people from like Sebastian Marshall from Poland, but also from France, from Belgium, from the Netherlands, from England, um, in the best area be between the big, big trains.
Myślę, że to najlepsza wystawa makiet kolejowych w całej Europie, ponieważ mamy tu takich modelarzy jak Sebastian Marszał z Polski, ale także topowych z Francji, Belgii, Holandii, Anglii. Pokazują swoje prace we wspaniałym otoczeniu, między wielkimi, prawdziwymi pociągami.
This place is uh, the, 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 we tell the whole history of uh, the trains in, in the Netherlands, from all the trains in the Netherlands.
W tym muzeum opowiadamy kompletną historię o holenderskiej kolei.
On traXS już na stałe wpisał się w kalendarz imprez organizowanych w Muzeum Kolei Holenderskich.
Yeah, for the eleventh time this year. So we, we yeah, we are quite good at it, I, I think.
W tym roku On traXS odbywa się po raz jedenasty.
I hope that this uh, weekend we will welcome ten thousand people.
Myślę, że jesteśmy nieźli w tym, co robimy. Mam nadzieję, że w ten weekend odwiedzi nas dziesięć tysięcy w trzy dni.
So in three days, ten thousand people. Yeah.
Do tej pory głównym organizatorem On traXu była doświadczona holenderska grupa modelarzy z Mitropa Team. W tym roku po raz pierwszy całą imprezę przygotowało Muzeum Kolei Holenderskiej, a konkretnie pracownicy tej placówki. Mitropowców poproszono jedynie o stworzenie warsztatu modelarza. Swoją rolę odegrali znakomicie. Gorzej ze swoim zadaniem poradzili sobie zarządcy muzeum, bo w Utrechcie pierwszy raz można było zobaczyć sporo kolejek, które z wysokim poziomem modelarskim miały niewiele wspólnego. My pokażemy jednak te najlepsze makiety.
Nie widzieli jej nigdy, ani mieszkańcy Szanghaju, ani Nowego Jorku, ani tym bardziej Wellington. W Utrechcie Rusinowo Wąskotorowe Sebastiana Marszała miało swoją światową premierę.
Przyjechałem z makietą stacji Rusinowo-Wąskotorowe. Jest to stacja na nieistniejącej już kolejce Kwidzyn, Mareza, Rusinowo-Wąskotorowe.
Jak długo Sebastian budował Rusinowo?
Pomysł makiety zrodził się w dwa tysiące dwunastym roku. Po raz pierwszy właśnie w Utrechcie mam przyjemność zaprezentować dla wszystkich makietę. Jest to stacja czołowa z czterema torami, pięcioma rozjazdami. Przedstawia dwa budynki. Jeden z budynków to budynek stacyjny, który zbudowany jest w, zgodnie z planami, oraz budynek mieszkalny, który zachował się do czasów dzisiejszych. Dodatkowo jeszcze na stacji jest lokomotywownia, która jest zbudowana na bazie planów obiektu, może na wymiarach z planu zdjęty, i budynek toalety wraz z magazynem.
Stacja Rusinowo Wąskotorowe, bo taką nazwę nosi ta praca, to makieta modułowa, która dla potrzeb wystaw staje się makietą prezentacyjną. W tej wersji zostaje ona doposażona w tło i tak zwany fryz z oświetleniem. Oczywiście na makiecie najważniejszy jest ruch pociągów. Właśnie na stację przybył pociąg pasażerski, który tutaj kończy bieg. Lokomotywa obiega skład, by za chwilę udać się w drogę powrotną. Tabor, który można zobaczyć na stacji, nie jest przypadkowy.
Na torach pojawia się typowe, pojawiają się typowe składy z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Między innymi możemy zobaczyć typowo polski wagon trzy A W, lokomotywę L X D dwa oraz parowozy z wagonami pasażerskimi i towarowymi.
Przybywające do Rusinowa pociągi towarowe przyprowadzają wagony obsługiwane na ładowni. Pomimo nieskomplikowanego układu torowo-rozjazdowego prowadzone są tutaj ciekawe manewry. W Rusinowie jest też parowozownia, niewielka, jednostanowiskowa, a przy niej urządzenia do nawęglania i wodowania parowozów. Ruchome ramię żurawia i otwierane drzwi dodają uroku temu miejscu.
Po zakończonej pracy parowóz odstawia się do szopy. Na makiecie jest wiele, bardzo wiele szczegółów i tak zwanych scenek rodzajowych. Co można tutaj zobaczyć?
No przede wszystkim można zobaczyć małe ptaszki yy, budy- przy budynku gospodar- mieszkalnym, ogród, ule. No na stacji tętni życie, więc jest tych szczegółów sporo.
Obecnie po prawdziwej stacji kolejowej w Rusinowie nie ma praktycznie śladu. Najpierw druga wojna światowa, a później likwidacja i rozbiórka kwidzyńskiej kolei dojazdowej doprowadziły do zniszczenia większości obiektów,
Zachował się tylko budynek mieszkalny, żadnego układu stacyjnego, torów, nic nie ma. W tym miejscu, gdzie kiedyś była stacja, stoi w tej chwili stacja benzynowa.
która z koleją niestety ma niewiele wspólnego. Oszczędność to słowo, które chyba najlepiej opisuje Rusinowo Sebastiana. Makieta nie krzyczy do nas halo, nie przegap tego, raczej szepcze zapraszam i wodzi za nos od lewa do prawa i odwrotnie. Sebastianie, liczymy na więcej takich premier. Makietę Kormil już kiedyś oglądaliśmy w Utrechcie. Henk rozbudował ją do wersji X X X L i znowu pokazał na On traxie. Okazuje się, że kolej jest dla niego jedynie pretekstem.
My uh, great hobby is to make landscaping models.
Moim wielkim hobby jest tworzenie modelarskich pejzaży.
This layout shows uh, England in the fifties, early sixties, and just before they stopped with the narrow gauge.
Makieta przedstawia Anglię w latach pięćdziesiątych, ewentualnie wczesnych sześćdziesiątych, tuż przed końcem pracy wąskotorówek.
A zatem Anglia sprzed czasów Wielkiej Czwórki z Liverpoolu.
Uh, before the Beatles, yeah, Yeah, right, right, right. All the, all the, the, the figures you will see over there are with short hair.
Tak, to Anglia sprzed ery Beatlesów.
But um, <laughs> that's between you and me.
Wszystkie figurki, które widzicie na makiecie, mają krótkie włosy.
But um, this layout is um, a joint cooperation with a few English friends, John and Jane Jacobs, uh, for the first two modules.
Pierwsze dwa moduły makiety powstały w szczęśliwej współpracy z Anglikami, Johnem i Jane Jacobs.
The third, fourth and fifth module is made by myself with technical help from Dirk Huisman and Jan uh, van Maurik.
Trzeci, czwarty i piąty zbudowałem sam. W sprawach technicznych pomagali mi Dirk Heisman i Jan van Morik.
Co zobaczymy na tej makiecie?
It shows the rural areas of Britain uh, from the, let's say, forty, fifty miles from the seaside to the seaside.
Makieta przedstawia wiejski klimat Wielkiej Brytanii. Powiedzmy, że to obszar położony czterdzieści pięćdziesiąt mil od brzegu morza.
And the last element of the layout is a fishing port.
Ostatnim elementem makiety jest port rybacki.
I właśnie ów port, latarnia morska i rzecz jasna dochodząca tu kolej to najnowsze segmenty. No właśnie, to jak to jest z tą koleją?
There is a railway, but the railway is not very important in my opinion. It is the landscape, the, the, the picture in three dimensions who is important.
Na makiecie jest kolej, ale w mojej ocenie nie jest ona najważniejsza. Ważny jest pejzaż, widok, obrazek, który tu prezentuję.
The railway is a necessary uh, item on railway exhibitions, but it's not my, my uh, uh, goal.
Kolej jest potrzebna, żeby wziąć udział w kolejowej wystawie, ale nie jest celem samym w sobie.
My goal is to make a three D uh, picture.
Moim celem jest zrobienie obrazu trzy D.
Cornmill jest z pewnością takim właśnie trójwymiarowym obrazem. Dlaczego Henk, który jest Holendrem, zdecydował się zbudować coś w angielskim klimacie?
Great Britain has a very often uh, an atmosphere who is unique for that part of the world.
Dlaczego Wielka Brytania? Posiada ona bowiem unikatowy klimat i atmosferę dla tej części świata.
And together with my English friends, I hope to achieve that uh, particular way of modeling, way of building, way of living.
Myślę, że wspólnie z moimi przyjaciółmi udało nam się pokazać ten specyficzny sposób budowania i życia.
And that's what you see now.
Właśnie tu to widzicie.
Potwierdzamy, udało się. I to jak? Mała wyspa, a na niej kolej wąskotorowa, hotel i latarnia morska.
Mon réseau montre un, une île imaginaire, euh, telle que, qu'elle est dans ma tête.
Moja makieta pokazuje wymyśloną wyspę, bardzo małą wyspę z portem i latarnią morską.
Euh, c'est une toute petite île avec un port et un phare. À côté du phare se trouve un hôtel et les touristes sont obligés de prendre le train lorsqu'ils sortent du bateau.
Obok latarni jest hotel.
Les touristes sont obligés de prendre le train pour aller jusqu'à l'hôtel. Au milieu de la ligne, il y a un arrêt pour desservir une petite plage et pour euh, que les touristes ont euh, aient des, euh, quelque chose à faire pendant leurs vacances.
Gdy turyści wysiądą ze statku, muszą skorzystać z pociągu, żeby dojechać do hotelu. Na środku linii jest przystanek, który obsługuje małą plażę dla turystów.
Well, the scale of the railway is uh, forty-three point five, and the gauge is uh, fourteen millimeters, corresponding to sixty centimeters in, real in reality.
Makietę zbudowaliśmy w skali jeden do czterdziestu trzech i pół.
And, uh, well, it's built, uh, it's completely scratch built.
Szerokość toru to czternaście milimetrów, co odpowiada kolejce o szerokości sześćdziesięciu centymetrów w rzeczywistości.
Uh, also the tracks are scratch built, uh, they are On the ready, ready-built scratch, and also the switches, and also the buildings has been, and the figurines has been scratch built by Bernard.
Wszystko na tej makiecie zostało wykonane własnoręcznie. Zarówno tory i rozjazdy, jak i budynki oraz figurki.
Czy główny twórca tej makiety ma na niej swoje ulubione miejsce, motyw, szczegół?
Le détail favori, euh, je n'ai pas un détail favori, j'aime tout, j'aime, j'aime faire beaucoup de détails sur mes, sur mes réseaux, euh, pour que les, les spectateurs, les amateurs, euh, regardent.
Nie mam ulubionego szczegółu na makiecie. Wszystko mi się tutaj podoba.
Euh, euh, oui, non, c'est, j'ai, j'aime bien faire les, des détails sur mon, sur mes réseaux.
Lubię wykonywać wiele detali i szczegółów na moich makietach.
Choć latarnia jest zbudowana w ponad czterdziestokrotnym pomniejszeniu, to jej wysokość i tak jest imponująca. Telewizory. Od jakiegoś czasu w taki sposób określamy sposób budowania makiet przez Francuzów. Tym razem pokazują nam w nich program z przedmieść miasta.
We want to imagine what can be a suburb in the night during a wet day or a snowy way day.
Chcieliśmy pokazać, jak wyglądają suburbia miasta w nocy albo w zimowy lub w deszczowy dzień.
It's a, it's a snowy landscape, uh, late evening uh, in winter, and it's fresh and wet and not so pleasant. And you can see that the little train is, uh, running in the snow, and just the bistro, the bar, as we say in France.
Pierwsza część makiety pokazuje śnieżny krajobraz. Jest nieprzyjemny i mokry. Możecie zobaczyć tu mały pociąg, który przekopuje się przez śnieg. Przejeżdża obok otwartego baru.
Just the bar is open and the only cold place, the only hot place to have a long drink.
To jedyne suche miejsce, gdzie można się czegoś napić.
And the last one is under the rain. And, uh, it's the same thing.
Ostatnia część makiety pokazuje deszczowy krajobraz.
It's rainy, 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 and wet and not so pleasant.
Tutaj też jest mokro i niezbyt miło.
Wspomniane telewizory to nasze autorskie określenie. Dlaczego Francuzi i już nie tylko oni budują makiety właśnie w taki sposób?
It's, it's a close look. Your, your eyes are In, in the landscape, and then your mind is in the landscape, and you can't escape.
To pozwala oglądającemu na bliskie spojrzenie. Jeśli oczy widza są w tym krajobrazie, to jest w nim także jego umysł.
You can't go not everywhere.
Nie można od niego uciec.
You, you are in the landscape, in what we want to show.
Oglądający staje się wówczas częścią tego, co chcieliśmy pokazać.
Każda ich makieta to modelarskie dzieło. Każda ich prezentacja jest na najwyższym poziomie. Eskadra Świętego Michała nie zawiodła i tym razem. Francuzi z tej ekipy przywieźli do Utrechtu przepiękną makietę. Pokazali dwie rzeczy: transport węgla i, co jasne, klasę.
Alors cette année, ce réseau, c'est un réseau minier, un réseau de, de charbon, où nous reproduisons le, le transport du charbon depuis le chargement des wagons jusqu'au point de déchargement, en passant par un petit parcours euh, sur, sur un pont, quoi, tout simplement.
W tym roku nasza makieta przedstawia kopalnianą kolej wąskotorową. Odtwarzamy transport węgla od załadunku do rozładunku z przejazdem przez mały wiadukt.
Voilà.
Praca eskadry Świętego Michała to piękna makieta kolei, ale to także starannie przemyślana kompozycja oparta na dopieszczonym scenariuszu, tylko trochę brudnym, od węgla oczywiście.
Ah, le, les détails favoris, ce serait plutôt le, le circulation des trains sur le pont, le pont en bois, deux ponts superposés, un petit pont en brique en bas et un pont superposé en bois au-dessus, où deux lignes de chemin de fer se croisent.
Mój ulubiony fragment to właśnie ten wiadukt, gdzie krzyżują się tory. Przebiegają tam dwie linie kolejowe.
W Polsce eskadrę tworzy szesnaście samolotów i szesnastu pilotów. Francuzi udowadniają, że eskadra wysokich lotów może być zbudowana na ziemi, w dodatku ze zdecydowanie mniejszej liczby osób. Wąskotorówka zwykle kojarzy się z sapiącymi parowozami, kłębami dymu i pary oraz starymi wagonami. Tymczasem ta mała kolej ma się dobrze także w dwudziestym pierwszym wieku.
The layout is a, a train from the Pinzgauer Lokalbahn.
Makieta przedstawia austriacką lokalną linię kolejową Pinzgauer niedaleko miejscowości Zell am See.
This is a train in Austria, in the near of uh, Zell am See. And this is in a, uh, im Maßstab uh, H null E, also Schmalspurbahn, siebenhundertfünfzig Millimeter.
Zbudowaliśmy ją w wielkości H zero E, jest więc to wąskotorówka o szerokości siedmiuset pięćdziesięciu milimetrów.
Na makiecie dominują dwa duże obiekty przemysłowe.
We see a factory of a wood, a wood factory and a stone factory in the, in the, uh, in the, uh, behind of me.
Widzimy tu fabrykę drewna oraz fabrykę kamienia za moimi plecami.
Dużo tu też ładnej zieleni i klimatycznych szczegółów. Co tu wiele mówić, sporo pracy.
Two, two years we have uh, with three friends this layout built.
Makietę budowaliśmy w trzy osoby przez dwa lata.
Citroen dwa C V, elegancka panna i czerwona dachówka, to musi być Francja. Modelarze z tego kraju przyjechali również z takimi cudownymi mikrodioramami. One jednak stały nieco na uboczu. Piękne, ale w końcu nie było na nich kolei. Odbudowa niemieckiego Hamburga, zburzonego w czasie bombardowań alianckich podczas drugiej wojny światowej, była tematem kolejnej bardzo interesującej pracy pokazanej w tym roku w Muzeum Kolei Holenderskiej w Utrechcie przez Christiana Labucha. Nie zabrakło na niej kolei, tutaj dosłownie i w przenośni, w wersji miniaturowej. Lokomotywa i trzy wagony koleby, które pomagały w zasypywaniu dziury po ostrzale artyleryjskim lub bombardowaniu. Modelarski piasek trafiał do wagonu poza kadrem i gdzieś poza wzrokiem widza. Kiedy maszyny nie było na makiecie, można było podziwiać realistyczne detale, życie codzienne, tuż po wojnie. Ciekawe, ilu cegieł doliczylibyśmy się, gdybyśmy mieli możliwość spędzenia przy tej makiecie, oj, na pewno wielu godzin. Miniaturowy, historyczny Hamburg z tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku to praca nieduża, ale przyciągająca uwagę na długie minuty. Już kilka razy oglądaliśmy na On traxie koleje afrykańskie. Zawsze była to jednak ta czarna Afryka, a tym razem za sprawą belgijskich modelarzy mogliśmy przenieść się do Egiptu.
I built this layout uh, with, with my friend Valentijn van der Hagen. He's, uh, we do it uh, each other and we have a lot of uh, fun with it. Uh, and we, we had uh, first the thought to, to make uh, Cuba, and then we thought Mexico, and then I saw um, A YouTube uh, film of, uh, of an Egyptian uh, narrow gauge railway uh, near Luxor, and I thought, yeah, Egypt, that I never see, and then I see a village on a, on a hill, and then it, it, it's, uh, it takes its own life, and, and we built seven years on it, but not always.
Zbudowałem tę makietę z moim kolegą. Stworzyliśmy ją wspólnie i mieliśmy przy tym mnóstwo zabawy. Początkowo myśleliśmy o stworzeniu makiety przedstawiającej Kubę, później rozważaliśmy Meksyk i wtedy na YouTube zobaczyłem film o egipskiej wąskotorówce niedaleko Luksoru. I pomyślałem, tak, Egipt. Zobaczyłem niewielką wioskę na wzgórzu, która żyje własnym życiem.
It, it lies a little bit down, and then we work again, and, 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 and we, we everything is, is self-made.
Makietę budowaliśmy siedem lat, ale z przerwami. Wszystko zostało wykonane własnoręcznie, no prawie wszystko.
Allee, almost everything uh, from recuperation materials, and that, that was, was a fun, a lot of fun, and
W większości z materiałów z odzysku. To sprawiło nam ogromną radość.
Czy makieta ta przedstawia jakieś konkretne miejsce, które istnieje w rzeczywistości?
it's not like it is, but it can be.
Nie, nie istnieje, ale w takiej formie mogłoby istnieć.
Pustynny klimat wyczuwa się tutaj na każdym kroku, zaś arabski charakter makiety podkreślają realistycznie odtworzone szczegóły.
Uh, one of the details is a, a, f-, a flying carpet.
Jednym z zabawnych szczegółów jest latający dywan.
I don't have a, a picture of it from real, but <laughs> there is a, s-, a snake man.
Nie mam jednak zdjęcia prawdziwego. Jest tu też zaklinacz węży.
Ale jest także i kolej, taka trochę prowizoryczna, zrobiona z byle czego.
We, we want, uh, a layout that put a smile on your face. And I think with, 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 uh, also realism, but the, the
Chcieliśmy stworzyć makietę, przy której się uśmiechniesz. Chodzi o realizm połączony z zabawą.
with fun.
I z pewnością to właśnie udało się osiągnąć belgijskim modelarzom. Jedno, nawet krótkie spojrzenie na tę makietę pozwala bez większego namysłu stwierdzić, że to kawałek Holandii, równo jak na stole, sporo wody i zieleni, a do tego płynąca żaglowa barka.
Well, this layer shows the, uh, uh, it's not a river, it's a canalized river in the Alblasserwaard.
Ta makieta pokazuje kanał, nie rzekę, a kanał.
That's a, a, a kind of polder in South uh, Holland, in South Netherlands.
Całość to pewnego rodzaju polder, który mógłby znajdować się w południowej Holandii.
<coughs> The characteristics are there are a lot of willows. There are more than seventy willows on the layout. And the particular thing is, you see the mill, it's not on the camera, but there's a mill without the, the blades.
Charakterystyczne jest to, że mamy tu mnóstwo wierzb. Szczególnie ważnym elementem makiety jest ten wiatrak pozbawiony śmigieł.
I think it's the blades. And that's where my father has grown up.
To miejsce, w którym dorastał mój ojciec.
And he was also in the Second World War. And he was under the mill.
Brał on też udział w drugiej wojnie światowej i właśnie w piwnicach tego wiatraka ukrywał się wspólnie ze swoim szwagrem.
He was in, what's it called? Uh, he was hidden there with his brother and his brother-in-law. And a bit further you see the, over there, there's the milk factory where my uncle has worked his whole life.
W drugiej części makiety widzimy z kolei mleczarnię, w której mój wujek pracował przez całe życie.
So, and the, the, the scenery is very specific, it's very, uh, characteristic, and, uh, I like to model But there has never been a railroad.
Sceneria makiety jest więc bardzo specyficzna.
So we, uh, we imagined a railroad, the South Holland Tram Maatschappij.
Praca nad nią była bardzo przyjemna, ale w tym pejzażu nigdy nie było kolei, więc wymyśliliśmy ją. Jeździ po niej południowo-holenderski parowóz tramwajowy.
And uh, it is, of course, it's narrow gauge. It's uh, Cape, I think you say uh, Cape gauge, eh?
To kolejka wąskotorowa o szerokości toru trochę większej niż jeden metr.
It's one meter and a bit more. It's uh, in scale proto one to eighty-seven.
Makieta została wykonana w skali jeden do osiemdziesięciu siedmiu.
It, the boat itself is a, is a plastic kit from Artitec, and it was hollowed. And in, inside are two a kind of cars, like it's the same principle as the Faller cars, and they are guided by a, a steel wire.
Ta żaglowa barka to model firmy Artitec. Porusza się korzystając z podobnego do Faller Car systemu. Tor wyznacza jej drut, który obiega dookoła makietę.
He has something about by steel wire in the water, and it makes it goes round. And uh, that's the easy part. The difficult part is when you make the boat and you put it on the shining water, you can look under it.
To była łatwa część. Trudne było umieszczenie barki na wodzie w taki sposób, żeby nie było widać, że ona jeździ, a nie pływa.
And then it's not a boat, then it's a, a, a boat like a car riding. So we, we made a kind of, of curtains, who, who, maybe I can show you that, who rest on the water.
Dlatego stworzyliśmy pewnego rodzaju zasłonę.
So there are actually parts who uh, move over the water, but they are very light.
To, co musiało znaleźć się pod samą barką, jest więc bardzo jasne i aluminiowe,
They are made of, of beer can, uh, uh, aluminum, aluminum, and uh, I can show you now.
dlatego niczego nie widać.
Nie skrzywdzimy chyba nikogo, mówiąc, że to właśnie Holendrzy pokazali w Utrechcie najładniejszą makietę. Podobała się zarówno krytykom, innym modelarzom, jak i publiczności. De Graafstroom wygrało bowiem plebiscyt, w którym głosowali odwiedzający muzeum. Dziesięciotysięczny tłum wybrał piękną pracę, a nie kolejkę. Ciekawe, czy byłoby to możliwe w Polsce. On traXS dwa tysiące dziewiętnaście, choć był nieco inny od poprzednich edycji, nie zawiódł. Natomiast my z wyprawy do Holandii przywieźliśmy nie tylko tulipany. Po powrocie z plecaków wypakowaliśmy też sporą ilość przekonania, że modelarze z grupy P M M H zero mają się czym w świecie pochwalić. Ciekawe, czy gdyby poziom wystawy był wyższy, analogicznie do lat minionych, Rusinowo ocenione zostałoby równie wysoko? Wydaje się, że tak.